Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj chciałam Was zaprosić na filmik o trzech aplikacjach, bez których nie wyobrażam sobie życia w szkole. Jeśli jesteście ciekawi, co to za aplikacje, to zapraszam Was do oglądania. Pierwszą aplikacją, którą chciałabym Wam pokazać, jest to mobilna wersja strony internetowej zadane.pl i jest to Brainly. Jest to aplikacja, w której możemy wyszukiwać odpowiedzi na zadania. Załóżmy tutaj, ktoś pyta, ile jest na przykład parków narodowych w Polsce. Możemy sami też odpowiedzieć, pomóc tej osobie, więc możemy dodać własny komentarz i na przykład, jeśli chcemy, możemy wpisać własne pytanie, na przykład oblicz pole czegoś i zobaczymy, czy jest odpowiedź. Czasami zdarza się, że do danego zadania nie ma odpowiedzi lub w ogóle w tak jakby sieci, że tak to ujmę, całej aplikacji nie ma takiego zadania, ponieważ ktoś po prostu nie zadał pytania tak jakby z tym zadaniem, więc możemy sami po prostu zadać takie pytanie. Aplikacja jest naprawdę bardzo fajna, bardzo łatwa w użyciu, bardzo pomocna przede wszystkim, ponieważ możemy naprawdę znaleźć odpowiedzi na właśnie zadania, jeśli sami nie potrafimy. Także według mnie jest to jedna właśnie z fajniejszych aplikacji, bo na przykład wyszukiwanie cały czas w Google odpowiedzi do zadań jest troszeczkę utrudnione i wyszukuje nam odpowiedzi na zadania z różnych stron. I na przykład na stronie internetowej zadane.pl czasami jest takie coś, że wyskakuje jakiś limit i na przykład nie możecie zobaczyć odpowiedzi, jeśli na przykład nie macie konta lub czegoś, a pobierając aplikację nie macie praktycznie żadnych limitów, jeśli chodzi o na przykład zobaczenie odpowiedzi, więc naprawdę jest to bardzo fajne ułatwienie, więc polecam Wam szczególnie tą aplikację. Kolejna aplikacja jest to Photomath. Jest to aplikacja, która jest bardzo przydatna, jeśli chodzi o matematykę, fizykę lub jakiś inny przedmiot, na którym trzeba liczyć. Jak widzicie, możemy tutaj sobie skanować zadanie, wystarczy, że otworzycie podręcznik lub zeszyt i nakierujecie tutaj w tym paseczku, ten pasek możecie sobie tutaj zmieniać, jak widzicie. Nakierujecie ten pasek na zadanie, czyli na przykład właśnie, tak jak tu widzicie, mamy x plus 9 przez coś tam i tak na przykład właśnie w książce lub w zeszycie. Pamiętajcie, żeby w zeszycie mieć to dokładnie napisane, ponieważ aplikacja może nie wczytać. Jeśli macie takie coś, że niektóre literki Wyglądają cyferki, cyferki jak literki, jedna cyferka wygląda jak inna, więc pamiętajcie, żeby dokładnie w zeszycie mieć to rozpisane, albo przepisać na czystą kartkę, po prostu macie większą możliwość dokładności. Aplikacja nam skanuje, a jeśli nie chcemy skanować, wystarczy, że wejdziemy tutaj w ten kalkulator, wpiszemy tutaj sami nasze działanie i od razu wyskoczy nam odpowiedź, a raczej powinna. Mamy tutaj także sinusy, mamy logarytmy, mamy literkę pi, mamy literkę nieskończoności, no mamy tutaj praktycznie wszystko, co jest potrzebne. Jeśli na przykład chcemy zobaczyć, jak zostało krok po kroku zrobione zadanie, mamy też taką możliwość. A jeśli chcemy być jeszcze dokładniejsi, możemy kliknąć tutaj i jest przedstawione, co zostało zrobione i jak. Więc według mnie jest to bardzo przydatna aplikacja. Nie mówię już tutaj o konkretnym zrzynaniu po prostu wszystkich rozwiązań, bo aplikacja ma też swoje własne rozwiązania i nie wszystkie są tak jakby poprawne i tak zrobione, jak nauczyciele mogą to pokazywać Wam. Ale warto na przykład w tej aplikacji sprawdzić sobie wyniki. Ja tak często robię i jest to dla mnie bardzo pomocne, bo jeśli widzę, że wynik jest inny, to sprawdzam krok po kroku, jak to było zrobione i patrzę, czy może ja popełniłam błąd w swoim sposobie. Także sama w sobie aplikacja jest bardzo przydatna, bardzo szybka i bardzo łatwa w obsłudze, więc też bardzo Wam ją polecam. Kolejną i ostatnią już aplikacją, którą chciałabym Wam pokazać, jest to Google Tłumacz. Sama w sobie jest to aplikacja po prostu chyba jedna z najpopularniejszych aplikacji i według mnie troszeczkę niedocenianą. Ja rozumiem, że te tłumacze Google są praktycznie, jak to się mówi, tłumaczą po prostu w innych konstrukcjach, używają wyrazów, które nie są tak popularne, ale do tłumaczenia na przykład niektórych słówek albo części zdań, których nie rozumiemy, według mnie ta aplikacja jest bardzo przydatna. Mamy tutaj możliwość aparatu, czyli możemy zeskanować treść i nie musimy wpisywać, tylko możemy zeskanować, jeśli czegoś spisujemy, więc jest to bardzo pomocne. Mamy tutaj pismo odręczne, więc możemy napisać, nie wiem, tylko tam z angielskiego napiszmy po prostu hello. Jest tutaj także rozmowa, czyli możemy prowadzić rozmowę, no i także możemy wypowiadać na głos i to jest bardzo fajne, jeśli chcemy sprawdzić własną wymowę. Także według mnie ta aplikacja ma kilka funkcji, dzięki których tak naprawdę możemy nie tylko tłumaczyć niektóre rzeczy, ale samym sobie pomagać. Według mnie ta aplikacja jest bardzo przydatna, ja sama używam jej często na przykład na niemieckim, kiedy potrzebuję coś przetłumaczyć, bo ja nie jestem idealną osobą z niemieckiego, I wielu rzeczy nie rozumiem na niemieckim, więc pomagam sobie tą aplikacją i według mnie bardzo dobrze mi się sprawdza. Jak na Google Tłumacza, to akurat ta aplikacja jest bardzo fajna. Także warto ją wypróbować, naprawdę Wam polecam. Okej, kochani, to byłoby już wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że propozycja aplikacji, którymi są moimi must have'ami w roku szkolnym, spodobają się Wam. Jeśli nie znaliście tych aplikacji, to zapraszam Was do pobrania ich i wypróbowania, ponieważ są naprawdę godne uwagi. A jeśli je na przykład kojarzycie, znacie lub mieliście, to wyraźcie swoją opinię w komentarzach na temat tych aplikacji. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli filmik Wam się podobał, łapki w dół, jeśli filmik Wam się nie podobał. Subskrybujcie mój kanał, jeśli jesteście nowi lub jeśli tego nie zrobiliście. Przypominam, że filmiki prawdopodobnie będą się pojawiały we wtorki, w soboty w czasie wakacyjnym, a w trakcie roku szkolnego nie obiecuję i też nie obiecuję stuprocentowo, że filmiki będą pojawiały się 2 razy w tygodniu, ale staram się nad tym pracować. Zapraszam także do moich poprzednich filmików, do playlisty Back to School 2019, gdzie znajdziecie także fajne filmiki o tematyce szkolnej. Odsyłam Was także do filmików niezwiązanych z serią Back to School, które znajdziecie na moim kanale. I to chyba wszystko. Ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!